Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Inżynier Programista, w którym chcę się z Państwem podzielić innym przykładem alternatywy dla programu AutoCAD. I takim przedstawicielem środowiska 2D w niniejszym odcinku jest program 4MCAD czy też 4MCAD, kwestia jak kto będzie sobie tą nazwę tutaj interpretował. I podobnie jak w ostatnim filmie z programem CAD 2D informowałem też o możliwości rozszerzenia standardowej funkcjonalności programu o biblioteki normaliów dostępne w takiej nakładce branżowej firmy CADprofi. Podobnie sytuacja ma miejsce w przypadku tego programu, który również jest kompatybilny z nakładką CADprofi, co zresztą pokażę Państwu w tym materiale na bardzo takim prostym przykładzie. Teraz od razu przejdziemy do części praktycznej, a gdyby ktoś był zainteresowany dodatkowymi informacjami właśnie związanymi z tym programem, czy też z tą nakładką, to odpowiednie namiary na odpowiednie strony internetowe będą na samym końcu filmu, dodatkowo zapewne też w opisie pod filmem. I teraz już przechodzimy do tej części praktycznej, bo w ostatnim czasie zaprezentowałem na przykładzie bardzo takiej prostej konstrukcji spawanej projekt takiego stabilizatora wspornika, co wynikało z potrzeb jednego z widzów. I robiliśmy to w programie do modelowania 3D. Ale gdyby się tak bardziej zastanowić, to czy dla takiej prostej konstrukcji faktycznie angażowanie środowiska 3D jest potrzebne? No bo zobaczmy, że całość składa się właściwie z dwóch rozmiarów znormalizowanych rur, kołnierzów, blach. W zasadzie tyle. Myślę, że pogląd mniej więcej każdy już sobie wykształcił. Sprawdźmy, jak będzie wyglądało wyrysowanie tylko takiego pewnego fragmentu tej konstrukcji i wspomożemy się tutaj właśnie nakładką CADprofi. Startujmy. Jesteśmy już w programie 4MCAD czy też 4MCAD. No i na pierwsze wrażenie widzimy tutaj wielkie podobieństwo tym interfejsem, który tutaj widzimy, do interfejsu AutoCADa czy też innych alternatywnych jemu programów. Widzimy też znane menu czy też panel po lewej stronie, dostępny pod skrótem Ctrl1. Z niego możemy też wpływać na zachowanie się pewnych atrybutów narzędzi czy też funkcji, które używamy w programie. No i tutaj standardowo widzimy wstążkę z podstawowymi narzędziami. Tutaj jeszcze taką uwagę od siebie dodam, że w tym materiale raczej będę polegał na komendach wpisywanych z klawiatury, ponieważ w ten sposób jakby zwykle pracuję. W sytuacji, gdy powiedzmy, nie wiem, zapomnę jakiegoś narzędzia, no to wtedy go szukam na wstążce, ale będę starał się to dokładnie omawiać, jaką funkcję używam. Gdyby ktoś nie nadążył, w komentarzu proszę tam zapytać, to wtedy odpowiem, co się ewentualnie wydarzyło, gdyby ktoś nie miał pewności. I przechodząc po dostępnych tutaj zakładkach w panelach tej wstążki, no widzimy dostępność narzędzi, jakimi dysponuje program. Tutaj jeszcze dodam właśnie taką ciekawostkę, że jeżeli ktoś potrzebowałby mieć dostęp do elementów modelowania 3D, podobnie jak w AutoCADzie, również w tym programie takie narzędzia tutaj są, więc również z tej techniki można korzystać. Dodatkowe narzędzia związane z opisywaniem, wymiarowaniem. No i podobnie, jeżeli chodzi o nakładkę CADprofi, która też tutaj integruje się ze wstążką. Sposób ułożenia tutaj narzędzi, funkcji jest bardzo podobny do pozostałych narzędzi, przez co właściwie tutaj opanowanie tej nakładki powinno być bardzo łatwe. No i myślę, że już możemy przejść do sedna sprawy, czyli wykonamy sobie jakiś fragment tej konstrukcji, tak aby bardzo nie przeciągać, abyśmy tutaj jakby zobaczyli współpracę z tą nakładką i też ten etap związany jakby z przyspieszeniem tej pracy, bazując właśnie na tych elementach znormalizowanych. I teraz tak jak mieliśmy to okazję zaobserwować w materiale, gdzie wykonywaliśmy tą konstrukcję w postaci modelu 3D, tak tutaj też rozpoczniemy sobie przez tą analogię od zbudowania powiedzmy takiego układu bazowego, który też pomoże nam przyspieszyć tą pracę w wyrysowaniu jakby tutaj fragmentu tej konstrukcji. I podobnie jak to było wówczas, też powiedzmy tą naszą wyjściową osią będzie oś tutaj rury DN32, a następnie będziemy sobie budować bazy według tych wymiarów, które tutaj widzimy. Zaczniemy od tego układu poziomego, więc przechodzimy do programu, wybierzemy sobie jakąś warstwę, na przykład może tą zieloną, jeszcze jeżeli chodzi o te dostępne warstwy, w związku z tym, że wczytałem sobie przed nagraniem kilka obiektów z nakładki, no to również warstwy zostały zaimportowane. Wynika z tego, że ja po prostu tutaj jeszcze nie mam skonfigurowanego tego programu, więc w ten sposób sobie tutaj pomogłem. Więc wybieram sobie pierwszą z warstw, na przykład taką jasną i skorzystam sobie tutaj z osi konstrukcyjnych o nieskończonej długości, tak zwane Infinity Line, czyli poleceniem infline sobie je tutaj mogę wybrać. Następnie jest parametr H albo V odpowiadający za tryb pracy w układzie poziomym bądź pionowym. Wybieram sobie literkę H w trybie poziomym, no i powiedzmy, że to będzie oś rury. Oczywiście możemy sobie zmienić warstwę, zrobimy to potem, żeby tą oś rury jakoś tam odróżnić. No i następnie idziemy sobie do bazy, czyli do tych wymiarów, które ograniczają nam, stwarzają nam jakby warunki brzegowe, ograniczające wymiary tej konstrukcji wynikające z zabudowy, więc mieliśmy podstawę odsuniętą o 110 mm.
Więc korzystam sobie tutaj z funkcji offset, czyli odsunięcie, wprowadzam sobie wymiar 110 mm, klikam sobie tą oś, przeciągam kursorem w dół, no i powinna tutaj się ta oś pojawić. O, widzimy, że teraz już wszystko jest w zakresie. No i teraz podobnie możemy sobie stworzyć teraz granicę, na której mamy zorientowany króciec, to jest wymiar 150 mm. Nie muszę wprowadzać już tej funkcji, ponieważ ostatnio była wprowadzona z klawiszem spacja. Mogę sobie wyjść, wprowadzić odpowiedni wymiar, no i teraz tą dolną oś ku górze i w ten sposób już mam jakby ten podstawowy układ zrobiony. Przy czym jeszcze potrzebuję długość tego króćca na wymiar 26 mm, więc teraz podobnie wybieram sobie klawisz spacja, wprowadzam sobie wartość 26 mm, tak to było. No i teraz to sobie tutaj odbijam i w ten sposób mam ten układ. No i teraz gdyby ktoś, powiedzmy, żeby się nie pomylić, która oś odpowiada za oś rury, możemy sobie po prostu tą warstwę zmienić na przykład na kolor czerwony związany z kreskowaniem, potem możemy sobie to w odpowiedni sposób wyprowadzić. Zresztą mamy tutaj chyba warstwę odpowiadającą za osie axis, więc możemy w ten sposób również sobie tutaj podgląd zrobić. Więc ta sprawa już tutaj jest gotowa. No i teraz analogicznie układ osi pionowych, no i tutaj bazę mieliśmy na czole tej rury, więc sobie ten, zresztą tak mamy poprowadzone tutaj część wymiarów, więc podobnie sobie zachowamy tą samą logikę, czyli ustawimy sobie pierwszą oś, czyli wybieramy sobie inline, wybieramy sobie teraz tryb poziomy vertical, w dowolnym miejscu tak naprawdę ze względu na taki krótki pokaz nie musimy się tu jakoś specjalnie wiązać z zerem, ponieważ i tak możemy sobie to potem spozycjonować według własnych potrzeb. No i następnie też będziemy się odsuwać, czyli powiedzmy wstępnie chcemy uzyskać położenie naszego króćca, czyli musimy się przesunąć o wartość 55 mm. Wybieram sobie offset o wartości 55 mm, mam oś króćca i analogicznie jak przesuniemy się o wartość 80 mm, będziemy mieli pozycję tej płyty tutaj pionowej, więc analogicznie offset, wybierzemy sobie teraz wartość 80 mm od osi oczywiście początkowej i teraz zwróćcie uwagę, że również offsetem możemy sobie stworzyć granicę naszej płyty, czyli wymiar 16 mm, czyli ponownie offset bądź ze spacji, wartość 16 mm, teraz tutaj się odsuniemy. No i być może już teraz, jeżeli mamy taki układ, ktoś może przez chwilę poczuć, gdzie my jesteśmy, w którym miejscu i żebyśmy się nie pomylili. Więc oczywiście na przykład, żebyśmy się łatwiej mogli tutaj ogarnąć, no to możemy część tych osi sobie na przykład przyciąć, tak żeby to łatwiej się w tym można było odnaleźć. No to powiedzmy, że na górnej osi chcemy mieć dostęp do osi króćca, więc powiedzmy, że skorzystamy sobie z narzędzia trim przytnij do granicy po prostu tej osi górnej. Przytniemy sobie teraz tą krawędź, czyli tutaj będziemy mieli ku górze oś związaną z naszym króćcem, a na przykład powiedzmy do osi na razie tej rury przytniemy sobie osie, czy też osie w tym momencie związane z grubością naszej płyty. Więc ponownie trim bądź ze spacji. Wybieramy sobie granicę, myślę, że sobie kliknąłem, wybieram sobie fragment i już mam docięte. Oczywiście one jeszcze później będą musiały być docięte z racji tego, że wstawimy sobie obiekt rury, ale to jakby w kolejnym kroku. No i dalej możemy sobie przystąpić do definiowania tutaj granicy naszej płyty 84 mm, więc znowu wybierzemy sobie offset o wartości 84 mm, odbijemy sobie tą płytę, a chyba sobie nie kliknąłem, więc jeszcze raz, teraz już jest dobrze. No i jak sobie ponownie wybierzemy wartość 16 mm, to będziemy, prawda, mieli grubość tej płyty. No i tutaj ten fragment już będziemy mieli, więc możemy sobie to z automatu dociąć, czyli pomiędzy tymi dwoma osiami, powiedzmy, a, za dużo. Teraz sobie muszę kliknąć spację i dopiero teraz ten i ten fragment sobie tutaj przyciąć. No i teraz podobnie jak sobie sprawdzimy w ten sposób, że no tutaj się pozbawiłem tej osi graniczącej, no ale na razie mogę sobie to zrobić w ten sposób, że dorysuję sobie tutaj, prawda, fragment tak, żeby domknąć. No i teraz mogę sobie do tego fragmentu, prawda, te osie odciąć. No i tutaj już widzimy zarys naszych płyt, więc ponownie teraz do tych osi mogę sobie tą oś tutaj dociąć. No i te płyty już wstępnie mam oznaczone. No i właśnie myślę, że nic nie stoi na przeszkodzie, aby już wprowadzić sobie tutaj obiekty naszych rur, kołnierzy. Więc przejdziemy sobie do zakładki CADprofi i pomimo, że mamy tutaj sekcję poświęconą hydraulice, przewodom, pneumatyce i tak dalej, to również mamy sekcję mechaniczną, gdzie również posiadamy bibliotekę budowa aparatów, która jest w ten sposób zatytułowana. I w momencie, jak sobie ją klikniemy, to mamy dostęp do kształtek, kołnierzy. Jak przejdziemy sobie, rozwiniemy inne normy, mamy rury według ISO, polskiej normy, kwestia co komu jest potrzebne w danej chwili i tak dalej, calowe, metryczne systemy, wszystko jest. I powiedzmy, że chcemy sobie rury, no to może na przykład rury stalowe według ISO, rura ze szwem i bez szwu. No i tutaj w pierwszej kolejności mieliśmy rurę DN32 Fi 42,4 razy 2,9 mm na grubości ścianki i sobie szukamy takiej rury. I teraz zobaczcie, że mamy tutaj oznaczenia wielkości, ale też mamy jakby podpowiedź, jaka jest średnica nominalna tej rury. Czyli oczywiście wiemy, że dla DN32 będziemy mieli Fi 42,4. Jak sobie tutaj podglądniemy, właśnie mamy to oznaczenie, rozwiniemy sobie i mamy poszczególne dostępne grubości ścianki, jakie potrzebujemy. My potrzebujemy grubość ścianki 2,9 mm. Wybieramy sobie taką pozycję i następnie tryb. Może to być zwykły widok 2D, czyli po prostu sam obrys rury, bądź ukrycie, czyli po prostu widzimy jako niewidoczne linie związane z oznaczeniem grubości ścianki, bądź po prostu przekrój, gdzie będziemy mieli kreskowanie. Wprowadzimy sobie, czy też wybierzemy sobie ten tryb, klikniemy sobie OK, no i ustalamy sobie punkt bazowania, tu gdzie mamy oś. I teraz zobaczcie, że w momencie jak będziemy sobie przeciągać, możemy od razu wprowadzić długość naszej rury. Zgodnie z rysunkiem jest to wartość 186 mm, czyli prowadząc kursor, prawda, tak żeby tutaj wiązało nam z osią, wprowadzę sobie wartość 186 mm i zobaczcie, że nasz obiekt jest gotowy. Pomimo że ten obiekt jest wprowadzony, to również na przykład gdy chcę sobie teraz przyciąć te moje płyty, mogę sobie wybrać krawędź tego obiektu. Widzimy, która krawędź została podświetlona, że tak powiem, bardziej wyraźnie. No i jak sobie przejdę do przycinania, to zostaje to wszystko rozpoznane i w ten sposób sobie mogę, że tak powiem, wyprowadzić to w pewien sposób. No oczywiście jakiś drobny offset, żeby tu zrobić luz montażowy, ale to jest jakby kwestia powiedzmy już wtórna. No ale dobra, ktoś powiedzmy stwierdził, że a ja sobie chcę tą rurę wydłużyć, bo nie chcę mieć 186 mm, a chcę mieć na przykład wartość 220 mm. Niech będzie taka sytuacja. Co w takiej sytuacji można zrobić? Mamy dwa wyjścia. Albo za pomocą funkcji explode rozbijemy sobie ten obiekt i po prostu będziemy sobie stretchować, czyli rozciągać tą naszą rurę. No, powiedziałem stretchować, ponieważ literka S na klawiaturze od polecenia stretch rozciągnij. Albo po prostu możemy sobie również skorzystać tutaj z offseta, wybrać sobie na przykład wartość 220 mm od naszego czoła, no i mamy granicę naszej rury. I zobaczcie, że też z nakładką CADprofi możemy po wybraniu naszego obiektu, jakby też mamy rozszerzone to standardowe menu o takie dodatkowe elementy, jak na przykład Edit in Place i w tym momencie możemy przejść do bezpośredniej edycji naszego bloku. I skoro mamy obszar graniczny wyznaczony, no to tak jak powiedziałem, użyjemy sobie funkcji stretch, zaznaczymy sobie fragment naszej rury, wyciągnę sobie ją do granicy, jaką potrzebuję, zamknę, zapiszę wynik mojej pracy i w ten sposób mogę się pomiędzy blokami poruszać względem, prawda, elementów czy konstrukcji istniejącej w głównym obszarze roboczym, powiedzmy to w ten sposób. Gdybym chciał ją skrócić, no to mogę sobie po prostu potem czy przyciąć za pomocą funkcji trim, czy również stretchem wrócić na inny tam potrzebny rozmiar, ale już powiedzmy zostawmy sobie tak, jak tutaj jest gotowe. Tą oś możemy sobie usunąć i w ten sposób możemy sobie dalej tutaj działać. Co dalej? No to powiedzmy, że teraz chcemy sobie tutaj wprowadzić króciec. No to możemy również wybrać sobie teraz funkcję budowy aparatów z nakładki CADprofi. Zmienimy sobie profil na DN15, czyli zgodnie z rysunkiem 21,3 potrzebujemy grubość ścianki 2,3 mm, czyli sobie rozwiniemy i 2,3 mm mamy w tym miejscu. No i też możemy sobie wybrać przekrój, wybierzemy sobie OK, punkt wstawiania mamy w odpowiedni sposób opatrzony. No i też może zaprezentujemy właśnie to przycinanie, czyli powiedzmy teraz w ten sposób zorientuję sobie rurę i z racji tego, że dałem bardzo krótki odcinek, to program po prostu wstawił jakąś tam bezpieczną wartość długości tej rury. No i teraz jak chcę sobie to zedytować, może nie będziemy na razie rozbijać. Przejdę również sobie do trybu pracy Edit in Place. No i widzę podgląd, jakie elementy są w obiekcie. No i teraz na odwrót mogę sobie wybrać trim. Wybieram sobie oś odniesienia, względem której mam nadzieję, że to jakoś w materiale będzie widoczne. No i powiedzmy, wybieram sobie, co chcę sobie tutaj, prawda, dociąć. Wybieram sobie ten obszar. No, klikam sobie jeszcze raz na kreskowanie, ponieważ wtedy jakby nie chwyciłem w całości. No i ta rura została tutaj skrócona. Ewentualnie mogę teraz to sobie tutaj dociągnąć na odpowiednie miejsce, tylko chwyciłem sobie też kreskowanie, więc jeszcze raz spróbuję w ten sposób i teraz już powinno być ok. No gdzieś mi to kreskowanie tutaj uciekło, więc sobie spróbujemy go wstawić. O tak, o teraz już jest wszystko dobrze. Widocznie gdzieś tam chwyciłem to kreskowanie w trakcie wybierania. Zapisujemy sobie ten stan tak, jaki nam jest potrzebny. No i teraz już mamy dostęp do naszego głównego obszaru roboczego, gdzie dalej możemy edytować. No i teraz zobaczcie, że też musimy tutaj przeciąć ten fragment i z racji tego, że wstępnie te obiekty mamy spozycjonowane, no to powiedzmy, że do dalszego projektu chcemy coś tutaj sobie wiercić, te otwory dopasować, no to już możemy sobie na przykład rozbić ten blok. No to tak jak to tam uprzednio wspomniałem, mamy taką funkcję explode, wybieramy sobie explode, wybieram sobie który blok, klikam spację, no i teraz widzimy, że zmieniły się warstwy, no ponieważ tamte uprzednie warstwy z bloku jakby nadpisały się odpowiadającymi warstwami z głównego menu. Oczywiście te warstwy mogę sobie poprzez wybór tutaj zmienić na taki sposób, jaki by mnie interesował. Możemy sobie to w tym momencie zrobić, czyli podejrzewam, że to będzie ten na przykład zielony kolor. Tak samo jeżeli chodzi o te płyty, też sobie je mogę zmienić na kolor tutaj taki ciemniejszy zielony. No i w ten sposób widzimy, że tu już mamy to może tak troszkę lepiej dopracowane. I teraz zwróćcie uwagę, że podobnie mogę zrobić teraz z tym króćcem. Również sobie wybiorę funkcję explode, Zamiast, czyli tak, zaznaczę sobie teraz wszystko, odznaczę sobie tylko kreskowanie i wybiorę sobie też funkcję zmiany warstwy. Właściwie ta oś mi jest już niepotrzebna, ta oś też mi jest już niepotrzebna, ta oś mi jest niepotrzebna. To sobie oczywiście zmienię na warstwę związaną z osią. Można sobie lekko to wydłużyć, żeby to tak profesjonalniej bardziej wyglądało. No i teraz też potrzebujemy przyciąć. Wybieramy sobie trim, zaznaczamy sobie granice, czyli skrajne krawędzie i sobie razem z kreskowaniem obszar wybieramy tak, aby to docięcie było wykonane. No i kwestia oczywiście offsetu, tak aby ustalić średnicę na tej rurze. To jest dodatkowy kosmetyczny zabieg, który sobie w tym momencie pominiemy. Właściwie czoło rury mamy już jako bazę, więc to sobie możemy usunąć. No i teraz przyszła pora na dodanie sobie kołnierzy. Idziemy do zakładki CADprofi, wybierzemy sobie tożsame narzędzie budowa aparatów, no i idziemy do kołnierzy. No i na przykład kołnierz płaski do przyspawania. I zwróćcie uwagę, że też mamy kilka wielkości zgodnie z normą, przy czym zwróćcie uwagę, że my potrzebujemy kołnierza DN32, ale w tym filmie z modelem 3D były inne wartości, inne wymiary. Wynika to z tego, że to jest inna wielkość ciśnienia. Jeżeli sobie weźmiemy wartość PN10, już widzimy, że są te wartości adekwatne. Podobnie mamy tryb wyboru, w jaki sposób chcemy ten kołnierz uzyskać, czy to 2D, przekrój, tył, przód. Oczywiście to jest miniatura, liczba otworów zostanie w odpowiedni sposób dobrana, przeliczona na zgodność z normą. Zaraz Wam to zresztą pokażę, więc wybierzmy sobie może wstępnie przekrój. Wybiorę sobie OK, wybieram sobie punkt wstawienia, czyli powiedzmy tu, następnie sobie, prawda, obracam, aby spozycjonować. Także tutaj już ten kołnierz został wstawiony. On był tam przesunięty o wartość 4 mm, więc sobie teraz to wykonam. Zrobię sobie teraz kopię też tego kołnierza, może powiedzmy w ten sposób i też sobie go odsunę o wartość, prawda, 4 mm, więc on już jest na swoim miejscu. I teraz jeszcze to, co wspominałem, jeżeli chodzi o rzut teraz jakby od lewej tego zarysu, więc wybierzemy sobie na przykład wybór tył. No i zobaczcie, że jak sobie wstawię ten kołnierz tutaj na oś, o, trafiłem na tą wyższą oś teraz, ale to powiedzmy nic. No i mogę sobie też obrócić, ale generalnie widzimy, że liczba otworów została jakby dobrana na zgodność z normą, więc tutaj nie ma jakby z tym żadnych problemów. Kwestia oczywiście widoczności linii. Możemy pracować albo na obiekcie, albo możemy pracować po rozbiciu, tak jak to było uprzednio. No i to, co nam tu jeszcze ewentualnie jest potrzebne, to zakreskowanie tych dwóch płyt, czyli wybieram sobie po prostu z linii narzędzie hatch, wybieram sobie jaką warstwę. Mogę sobie również wcześniej tą warstwę w odpowiedni sposób wybrać z menu i jak sobie wybiorę polecenie hatch, to ta warstwa też tutaj będzie wybrana. Mogę sobie od razu ustalić skalę, no to tutaj pewnie A zobaczymy, co nam wyjdzie. Wybieram sobie obszar, który chcę pokreskować. No i w momencie, jak sobie kliknę klawisz spacja, ponownie mam dojście do menu, żeby ewentualnie sobie skorygować wartości. No to odwrócimy sobie kąt. Oczywiście to będzie kąt tutaj przeciwny 90 stopni. Damy sobie skalę razy 2, akceptujemy, no i widzimy, że zostało to dopracowane. I ponownie spacja, wybierzemy sobie, gdzie chcemy dodać kreskowanie, spacja, odwrócimy sobie teraz na 0, akceptujemy. No i generalnie w ten sposób mamy prawie że ten taki podstawowy zarys związany z tą konstrukcją gotowy. Reszta po prostu dorobienie żeberek. To jest w zasadzie bardzo proste, bo tylko kwestia przeciągnięcia kilku, prawda, kresek w odpowiedni sposób, więc to jest jakby posługiwanie się po prostu klawiaturą i tutaj nic już szczególnego nie ma. Więcej dodanie otworów, więc to jest po prostu wyrysowanie prostokąta, wprowadzenie otworów funkcją circle, skrót na klawiaturze C, ewentualnie CIR i idziemy dalej, więc uważam, że na ten moment już nie ma sensu tutaj więcej przedłużać, każdy widzi, jak to działa. Zachęcam do poćwiczenia, przetestowania, no ale generalnie jakbyśmy sobie jakby sprawdzili czas, gdzie tłumaczę wszystko, omawiam po kolei co i jak, no to widzimy, jak ekspresowo tutaj jesteśmy w stanie utworzyć sobie właśnie taki zarys, gdybyśmy wstępnie sobie, prawda, projektowali taki obiekt, taką prostą konstrukcję, nawet gdyby ona by była bardziej skomplikowana, będzie to bardzo podobnie wszystko wyglądało. A jeszcze jeżeli będziemy poszczególne elementy, prawda, robić sobie w ten sposób, że budujemy sobie to na blokach, o, troszkę przesadziłem teraz, to jesteśmy w stanie sobie bardzo łatwo to modyfikować, przerabiać, nawet gdy będziemy korzystali z tych samych bloków, to wiadomo, że wtedy one będą automatycznie się nam dostrajać i aktualizować. No i teraz to, co było jeszcze powiedziane, przejdziemy sobie do kilku stron internetowych. Jeżeli ktoś jest zainteresowany tym tematem, będzie mógł tutaj łatwo sprawdzić namiary i po części zorientować się, co mamy tutaj dla poszczególnych tych wymienionych programów. Jesteśmy zatem na stronie firmy Datacomp z Krakowa, adres datacomp.com.pl i z głównego menu, jak klikniemy sobie zakładkę oferta, dział budownictwo 4MCAD. I teraz tutaj będziemy mieli takie skrótowe informacje związane z tym programem, ale przede wszystkim informacje, główne cechy, główne funkcje, współpraca z innymi, zawartości, dane na temat interfejsu, obsługi i tak dalej. Jeżeli ktoś by chciał sprawdzić ten program w różnych wersjach, może sobie pobrać wersję testową. Wersja testowa jest ograniczona czasowo na okres 30 dni, aczkolwiek pozwala przetestować pełną funkcjonalność programu, więc krótko mówiąc, najprościej każdy będzie sobie mógł sprawdzić, jak z tym programem by się mu ewentualnie współpracowało, a do tego też jest tutaj coś takiego jak zakładka cennik, więc jeżeli ktoś by był zainteresowany, jak sprawy mają się finansowo, również może taką kwestię sprawdzić. To jest pierwsza sprawa i druga sprawa, nakładka CADprofi, którą możemy sobie tutaj również sprawdzić, jak sprawa wygląda z jej kompatybilnością, czy to z tym programem 4MCAD, czy z innymi programami. Jeżeli chodzi o te inne programy, mamy listę podstawową, czyli tak bardziej myślę, że są tutaj programy łącznie z AutoCADem te najbardziej popularne. Oprócz tego pozostałe wymienione programy, wśród których jest właśnie program 4MCAD. Tutaj co prawda jest w trakcie aktualizacji, dlatego aktualnie widzimy wersję V23 na stronie, ale tutaj już widzieliśmy, że wersja 24, z którą tutaj w tym filmie mieliśmy przyjemność zobaczyć tą współpracę, również jest możliwe działanie, ta kompatybilność jest zachowana. Także razem, jeżeli ktoś by chciał przetestować, również może nakładkę CADprofi sprawdzić przez okres testowy. No i jest to po prostu najprostsze, żeby przekonać się o tym, czy faktycznie to będzie nam wspomagało i przyspieszało pracę w środowisku 2D, tak jak mogliśmy to już na drugim przykładzie w szybki sposób zobaczyć. To wszystko na ten moment. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.